Nowenna ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Dzień czwarty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsze Serce Zbawiciela, w moich tak wielu troskach i cierpieniach zwracam się do Ciebie z dziecięcą ufnością i błagam o pomoc i ratunek. Mam nadzieję, że mnie wysłuchasz, gdyż powiedziałeś, Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Dlatego przychodzę do ciebie i błagam przez zasługi twojej męki, za przyczyną Matki Najświętszej i wszystkich twoich świętych, udziel mi łaski, o którą cię proszę. Jezu. Ty z miłości ku mnie stałeś się posłuszny aż do śmierci krzyżowej. Naucz mnie posłuszeństwa Twojej woli i wierności nauce Twojego kościoła. Pomóż mi, abym szczególnie w trudnych chwilach mojego życia umiał z pokorą poddać się Twojej woli. Amen. Panie, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Kirie eleison, Chryste eleison, Kirje eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmił się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmił się nad nami. Serce Jezusa Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki i Dziewicy, przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego Majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmił się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmił się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmił się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmił się nad nami. Serce Jezusa. Dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezden na głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkie chwały najgodniejsze, zmił się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Zmił się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia Bóstwa, zmił się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmił się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmił się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmił się nad nami. Serce Jezusa, Cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmił się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmił się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmił się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmił się nad nami. Serce Jezusa, cel żywością napełnione, zmił się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmił się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmił się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmił się nad nami. Serce Jezusa, życie i smartfestanie nasze, zmił się nad nami. Serce Jezusa. Pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży który gładzi grzechy świata przepuść nam panie baranku boży który gładzi grzechy świata wysłuchaj nas panie baranku boży który gładzi grzechy świata zmiłuj się nad nami jezu cichy i pokornego serca uczyń serca nasze według serca twego módlmy się Przechmogący wieczny boże Wejrzyj na serca najmilszego Syna Swego, i na chwałę, i zadość uczynienie, jakie w imieniu grzeszników ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą twego miłosierdzia, i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna Swego, Jezusa Chrystusa, który z tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Do serca twego uciekamy się, Jezu. Boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się nie zrażać. O Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować. Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza. W sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twego racz nas przytulić. W sercu na wieki racz nas zachować. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.